Wolsztyński Blok Wyborczy zorganizował spotkanie w sali Cechu Rzemiosł Różnych. Jego celem miała być dyskusja o przyszłości powiatu.
Spotkanie rozpoczęły wystąpienia burmistrza miasta i starosty powiatu, którzy wyliczali sukcesy osiągnięte w czasie swojej dwuletniej pracy. Dopiero wójt Siedlca Stanisław Piosik stwierdził, że spotkanie ma na celu przedyskutowanie spraw, na które mamy wpływ i zastanowienie się, co samorząd może zrobić w zakresie bezpieczeństwa, ochrony zdrowia i edukacji. Wójt Przemętu Jan Knop tłumaczył, że jego gmina nastawiła się głównie na turystykę. Szansą jest także przetwórstwo rolno-spożywcze. Przedstawiciele władz mieli przygotowane wystąpienia, ale mieszkańcy od razu po nich przystąpili do ostrej dyskusji. Jeden z zebranych stwierdził, że nic nowego tu nie powiedziano, a ludzie mają konkretne problemy i pytania. Na przykład, dlaczego wciąż nie sprząta się terenu wokół targowiska, dlaczego w hotelu Wolsztyn nadal nie jest uruchomiona działalność gastronomiczna i jak wygląda umowa z jego dzierżawcą. I w końcu za czyje pieniądze został wybudowany parking na zapleczu ratusza i czy pracownicy urzędu współfinansowali to zadanie, skoro tylko oni z niego korzystają. Pytania te przerwał przewodniczący Wolsztyńskiego Bloku Wyborczego Krzysztof Lisiewicz, mówiąc, iż spotkanie ma na celu zastanowienie się nad przyszłością powiatu, a nie jest to czas na zadawanie pytań bezpośrednio do burmistrza i czas na wylewanie żalów.
Bo minęły od ostatnich wyborów samorządowych.
W końcu jeden z zebranych oznajmił, że widzi tu niekonsekwencję organizatorów tej narady i właściwie przychodząc tu stracił czas.
Jednocześnie to jest 10 lat od powstania w ogóle samorządu.
Radny Ryszard Strąg podsumował: drepczemy w miejscu, a przecież wszystko zależy od nas.
Rozpoczynając tą kadencję w roku we wtorek to przede wszystkim starano się, aby przygotować infrastrukturę.
Zebrani doszli do wniosku, że w Wolsztynie nie ma klimatu na inwestycje, ponieważ ze wszech stron wyrastają problemy, często zanim jeszcze zainteresowany cokolwiek rozpocznie.
To taka cecha naszego regionu.